Czasem wydaje nam się, żeby Pan Bóg mógł się nami posłużyć, musimy być doskonali, bezbłędni i generalnie najlepsi w swoim fachu. Okazuje się, że Słowo Boże mówi nam coś zupełnie odwrotnego o tym dzisiaj w kwadransie ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym kwadransiku ze Słowem. Nagrywam się prosto z Bielska Białej, gdzie jeszcze dzisiaj, kiedy nagrywam ten kwadransik, będziemy mieli wieczorem. Prześwięcą wieczór uwielbienia. Będziemy modlić się z ludźmi, którzy przyjdą na, na to dzisiejsze spotkanie. Także nie możemy się doczekać, jesteśmy już pełni oczekiwania, ale też takiego zasłuchania w to, co Pan Bóg chce do nas mówić, i chce mówić do tych ludzi, do których dzisiaj pozwoli nam też przemawiać i nad którymi będziemy się modlić. Także bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. No i jak pewnie widzieliście już na rozpiskach na Facebooku czy na Instagramie, na YouTubie też. Też możecie dowiedzieć się, gdzie będziemy w całym tym miesiącu, lutym. Będziemy w wielu różnych miejscach, też w dwóch diecezjach, w których nie było nas bardzo dawno, w dwóch okolicach Polski i na Opolszczyźnie i na Lubelszczyźnie. Także będzie to naprawdę też, myślę, piękna możliwość, żebyśmy się mogli zobaczyć, spotkać i doświadczyć wspólnie. Spotkania z Panem Jezusem, także zapraszamy Was bardzo serdecznie. Bierzcie ze sobą niewierzących, bierzcie ze sobą tych, którzy się źle mają, którzy są chorzy, cierpiący, bo Pan Jezus chce okazywać tym wszystkim z nas naprawdę swoją miłość i swoją łaskę. Także no, mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. A dzisiaj idziemy do Słowa Bożego. Otwórzmy pierwszy list do Koryntian, pierwszy rozdział od 27 do 31 wersetu. I jest to czytanie z niedzieli, czytanie, które będziemy w niedzielę słychać, słuchać na, na liturgii Słowa. Także wsłuchajmy się, być może po raz pierwszy, a być może już po raz drugi, w to Słowo. Prze to przypatrzcie się, bracia, powołaniu Waszemu. Niewielu tam mędrców, według oceny ludzkiej, niewielu też możnych, szlachetnie urodzonych, Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata. Aby zawstydzić mędrców, wybrał to, co nie mocne, aby mocnych poniżyć, i to, co nie jest szlachetnie urodzone według świata i wzgardzone, i to, co nie jest, wyróżnił Bóg, aby to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło wobec Boga. Przez niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla Was mądrością od Boga, i sprawiedliwością, i uświęceniem, i odkupieniem, aby tak, jak jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi? Myślę, że jest tak jak powiedziałem na samym początku, bo sam zadaję sobie takie pytania i sam wiem, co się we mnie działo przez wiele lat i czasami dalej, co dzieje się w mojej głowie. Kiedy myślimy sobie o tym, żeby być sługami Pana Boga, żeby dać mu się w jakiś sposób prowadzić, żeby On mógł przez nas działać, byśmy mogli widzieć, jak przez nas dotyka innych. Myślimy sobie bardzo często, że żeby Pan Bóg się mógł nami posłużyć, to musimy być bezbłędni, musimy być święci, musimy być e, nieskalani i, i generalnie często czekamy. W naszym życiu do takiego momentu, kiedy będziemy naprawdę już perfekcyjni, żeby zacząć z Bogiem żyć w nowy sposób. Chcę Wam powiedzieć, to jest czekanie na tak naprawdę śmierć, bo, bo nie będzie ani takiego jednego momentu w naszym życiu, w którym bylibyśmy perfekcyjni i doskonali. Są jasne takie momenty, gdzie modlimy się lepiej, modlimy się więcej, gdzie doświadczamy obecności Pana Boga mocniej, ale przychodzą też momenty, w których nie czujemy Jego bliskości tak mocno, gdzie wydaje nam się, że jesteśmy sami, że Pan Bóg nas opuścił, że nas zostawił. Ale czy taka jest prawda? No to nie jest prawda. I tak, tak w, tych, w tych dwóch rzeczywistościach potrzebujemy nauczyć się trwać na tej jednej prawdzie, że Bóg jest. Bóg jest dobry i że Bóg ma naprawdę wystarczająco dużo łaski, zarówno wtedy względem nas, kiedy wszystko idzie dobrze i kiedy się modlimy, bo to jest już łaska Pana Boga, i wtedy, kiedy jest źle. Bo On nam daje łaskę, żebyśmy w Nim wytrwali, żebyśmy zostali przy Nim, żebyśmy z Nim byli. I myślę, że w takim posługiwaniu, też innym, kiedy jesteśmy w, w takim momencie naszego życia, gdzie modlimy się za innych, służymy innym, potrzebujemy nauczyć się i w tym jednym i w tym drugim czasie być skupionym na Panu. Zresztą w każdej innej dziedzinie naszego życia również. I mieliśmy takie wczoraj tutaj piękne doświadczenie w ogóle w tej kaplicy, kiedy wieczorem spotkaliśmy się z posługującymi Którzy dzisiaj będą nam pomagać na wieczorze uwielbienia, kiedy będą prowadzić też śpiew, uwielbienie, modlitwę. Robiłem tutaj takie warsztaty, modlitwy o uzdrowienie i modliliśmy się za jedną kobietę. Zresztą modliła się tutaj ekipa, która się jakoś, też pewnie jakoś nie, nie, nie za często, modli o uzdrowienie w taki sposób. Modlitwą stawienniczą, to nie byli jacyś bardzo doświadczeni w stawiennicy. Położyli na nią ręce. I ona mówiła: Jak mi Pan Bóg uzdrowi ten kręgosłup, to ja będę jeździła ze świadectwem i opowiadała wszystkim. Ja mówię z tymi obietnicami: To uwaga, ostrożnie, bo, bo różnie to bywa. Mówi: Nie miałam totalnie wiary w to, że coś się może wydarzyć. A jeszcze modliły się za mnie osoby z mojej wspólnoty, które dobrze znam, które no, jakoś nie mają wielkiej posługi modlitwą o uzdrowienie. I słuchajcie, modliliśmy się raz, drugi. I kiedy wstała i zaczęła sprawdzać swój kręgosłup, i ten ból, który był tam długo i bardzo intensywnie. Mówi, ja nie mogę w to uwierzyć. To, to jest niemożliwe. Pulotrze, ten ból zniknął. I mieliśmy tutaj taki piękny wieczór wczoraj, kiedy, kiedy Pan Bóg działał i posługiwał się ludźmi, którzy nie byli zbyt bardzo doświadczeni, gdzie nie mieli medali za swoje już cudowne modlitwy i uzdrowienia, które widzieli w swoim życiu. To byli ludzie, którzy po prostu spontanicznie odpowiedzieli na wezwanie: módlmy się o uzdrowienie, tak jak Pan nas o to prosi, połóżmy ręce. I módlmy się modlitwą stawienniczą. I powiem Wam, że ten czas tutaj jest dla mnie takim też czasem, bo mamy tu adorację, mamy tutaj ciągły dostęp do, do kaplicy, możemy tutaj być w ciszy. Ja tu też sobie przychodzę. Wczoraj zasnąłem tu w kaplicy, więc w pół do drugiej się obudziłem chyba na podłodze. Tylko nie mówcie nikomu tutaj z, z zakonu. W każdym razie to, co Pan Bóg do mnie mówi tutaj, to było takie zdanie, które gdzieś mocno mnie wczoraj dotknęło. Bo Pan Bóg powiedział, im mniej będzie Ciebie, tym lepiej. Im mniej Ciebie, tym lepiej. I zacząłem sobie o tym myśleć, że im dalej idziemy z Bogiem, im więcej drzwi nam Pan Bóg otwiera, im więcej możliwości daje do modlitwy za innych, do tego, żeby dochodzić czy wchodzić w miejsca, które wcześniej były zamknięte. Mamy więcej możliwości, żeby było nas więcej, żeby było mnie bardziej widać. Żebym był bardziej widoczny niż byłem kiedyś, kiedyś wcześniej. I Pan w środku tego wszystkiego, kiedy wszystko rośnie znowu, kiedy otwierają się kolejne drzwi, kolejne możliwości, kolejne znajomości, kolejne rzeczy, mówi im mniej Ciebie, tym lepiej. I pomyślałem sobie o Janie Chrzcicielu, który kiedy przyszedł Pan Jezus, mówi potrzeba, żebym ja się umniejszał. Pomyślałem sobie o tym, jak wiele razy słyszałem historię ludzi, którym, których Pan Bóg uczył, bo myślę sobie, jest w tym niezwykła moc e, i, i mam wrażenie, że w tej posłudze, szczególnie w posłudze, jeśli chodzi o modlitwę o uzdrowienie, kiedy, kiedy Pan Bóg chce czynić niezwykłe rzeczy, on może czynić niezwykłe znaki i cuda i jeszcze większe rzeczy, o które się modlimy wtedy, kiedy będzie mniej nas samych w nas. To znaczy, kiedy On będzie mógł wypełniać nas tak mocno, jak chce. I będzie, nie będzie musiał omijać naszego ego, nie będzie musiał się przeciskać przez nas, żeby tylko przejść przez wielkie ego, które stoi na środku. I chcę Wam powiedzieć: to jest wyzwanie, to jest zadanie, to jest coś, z czym się trzeba mierzyć, i to nie jest bitwa, którą się wygrywa raz, a dobrze, to jest bitwa, którą trzeba wygrywać. Za każdym razem, kiedy Bóg Cię wywyższa, byś umiał sam się uniżyć. Był taki święty, święty Filip Neri, miał swoją parafię w Rzymie. I to jest ciekawa historia, bo Bóg się nim posługiwał w cudowny sposób. Miał niezwykły dar proroczy. Niezwykłe znaki, cuda, jeśli chodzi o uzdrowienia, działy się przez jego życie. I ten gość wiedział, że potrzebuje się uniżyć. Ten człowiek wiedział, że potrzebuje zejść z pierwszego miejsca na scenie. I on, słuchajcie, yy, są takie historie, to są, to są fakty, gdzie on na przykład golił się do połowy twarzy i ludzie patrzyli na niego i myśleli, to jest jakiś dziwak. I jemu właśnie o to chodziło, żeby kiedy dzieją się znaki, dzieją się cuda i dzieją się niezwykłe rzeczy, ludzie nie uważali go za nikogo niezwykłego, dlatego golił się do połowy, żeby go znieważali. Kupił sobie w ogóle małpkę w zakrystii. Jak wszedłeś do niego do zakrystii, to miał małpę w zakrystii na, gdzieś tam na biurku, w, w takiej klateczce. I ludzie, jak wchodzili i patrzyli, że on ma małpę w klatce, na biurku, to myśleli, że to jest jakiś. właśnie. I, I on mówi, i o to mi chodziło, żeby zejść z centrum, zejść z pola widzenia, zejść z miejsca, które powinien zajmować Pan Jezus. Bo im więcej ciebie, tym mniej. Nazwałem ten, ten, ten kwadransik. Natalia Kokulska to wyśpiewywała. Jest to bardzo ewangeliczne powiedzenie. Im więcej ciebie jest w twoim życiu, tym mniej jest Jezusa. Potrzebujemy, żeby nas było mniej, a jego było naprawdę więcej, po to, żeby on mógł dokonywać niezwykłych rzeczy w naszym życiu. Pamiętam taką historię misjonarza, który opowiadał, jak pojechał do Afryki głosić Ewangelię. I zaspał, miał głosić dla 500 tysięcy ludzi ogromne spotkanie. Zaspał, bo miał się przygotować, miał się wykąpać, miał wszystko przygotowane. Mówi: Wykąpię się, odpocznę, obudzę się, przygotuję słowo, pojadę i będę głosił do tej wielkiej rzeszy ludzi. I obudziło go takie walenie w drzwi: Wstawaj, wstawaj, jesteśmy spóźnieni, gdzie jesteś? I on, taki spocony nawet się nie umył, nie, nie ubrał właściwie, nawet się nie pomodlił, nie przygotował, a miał mówić do tylu set tysięcy ludzi. I mówi: Jechałem tam. I byłem cały, y, cały zmęczony, spocony, nie wiedziałem, co powiem. Byłem w potrzasku po ludzku, i zacząłem się modlić, bo co miałem robić po drodze. No i modlił się po drodze, i mówi: Boże, przepraszam cię, powinienem być przygotowany, nie jestem przygotowany. I zaczął się modlić, przepraszać Boga. I nagle w takiej ciszy swojego serca usłyszał głos, jak Bóg powiedział do niego: Czy ty myślisz, że ze względu na to, że się nie pomodliłeś i się nie przygotowałeś, i ja nie dotknę swoich ludzi?. I on mówi: No, ciekawe i poszedł na, na to spotkanie tłumy już były tam w gotowości on siedział sobie na siedzeniu ktoś wyszedł powiedzieć ogłoszenia i nagle w trakcie ogłoszeń zaczęli słyszeć krzyki w tym tłumie a mówi w tym kraju w tej części afryki mówi zawsze kiedy ktoś krzyczy w taki sposób to oznacza że zadział się cud i był pierwszy krzyk, drugi krzyk. Nagle okazało się, że kule ludzie podnoszą nad swoje głowy, wstają z wózków, zaczynają dziać się takie rzeczy, mówić ludzie, krzyczą. Był jeden wielki krzyk. I to trwało przez kilkadziesiąt minut, gdzie cuda działy się jedno i drugie, jedno za drugim podczas ogłoszeń. I kiedy to mówi, trwało i człowiek, który skończył ogłoszenie, przekazał mu mikrofon. Mu mówi, ja nie chciałem brać tego mikrofonu, bo nie chciałem kończyć tego, co Bóg zaczął. I Bóg przez to mnie zawstydził i powiedział mi, ja naprawdę ciebie nie potrzebuję, żeby dotknąć tych ludzi. Zobacz, że jesteś tylko narzędziem. To była lekcja, żeby pokazać ci, że ja mogę dzisiaj uczynić, co chcę ze względu na miłość do tych ludzi, a nie ze względu na to, że jesteś doskonały, że jesteś dojrzały, że jesteś teraz wielkim ewangelizatorem i wielkim misjonarzem. I chcę się o to dzisiaj z wami pomodlić, byśmy mieli taką wiarę w Pana, wiarę w Niego doskonałość, wiarę w Jego doskonałą miłość, wiarę w Jego nieskazitelność. I kiedy wierzymy w Niego, to wszystko staje się nasze. I byśmy ufali Jemu bardziej niż ufamy sobie. Byśmy ufali Jego miłości bardziej niż swojej miłości, Jego wierności bardziej niż naszej. Byśmy byli ludźmi, którzy są naprawdę w Nim zakorzenieni. Oto Cię, Panie dziś prosimy. Daj każdemu z nas taką wierność, która jest w Tobie, miłość, która jest w Tobie, byśmy nigdy nie chcieli produkować sami z siebie rzeczy, by dawać się innym, bo nigdy nie będzie to doskonałe. Chcemy dawać Ciebie innym, żeby Ciebie było więcej w nas niż nas samych. Prosimy Cię o to, Panie. Daj nam łaskę, daj nam życie, daj nam swoje błogosławieństwo. I proszę Cię, Panie, bym ja też Cię nie zasłaniał ani tymi kwadransikami, ani spotkaniami, które przed nami. Swoją pychą, swoją arogancją. Proszę Cię, Panie, przebacz każdy grzech i, i spraw, byśmy mogli stanąć przed Tobą w uniżeniu i w prawdziwej pokorze, tak abyś tylko Ty był wywyższony. A jeśli coś nie wywyższa Ciebie, wyrzuć to z naszego życia. Pozwalamy Ci na to, Panie. W imieniu Jezusa Chrystusa niech tak się stanie. Amen. Kochani, sprawdźcie na kalendarzu, jeśli chcecie, który jest też w opisie Albo na www.rozpalwiare.pl, gdzie możemy zobaczyć się w lutym To będzie wielka radość Was spotkać i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia No i że będą naprawdę wielkie owoce tego dzisiejszego spotkania w Bielsku Białej Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia